West Berlin is completely surrounded by the wall, cut off like an island deep inside East Germany.
Berlin Zachodni jest otoczony murem. To samotna wyspa w Niemczech Wschodnich.
Before I ever went to former East Berlin, I always imagined that the East was in black and white and the West was in color.
Zanim odwiedziłam dawny Berlin Wschodni, wyobrażałam sobie wschód w czerni i bieli, a zachód w kolorze.
And strangely, it was kind of like that.
I co dziwne, trochę tak było.
Growing up in East Berlin, there was also like kind of an alternative scene.
Berlin Wschodni miał swoją scenę alternatywną.
The East German government understood we kind of have to give a bit of freedom.
Rząd wiedział, że musi dać ludziom trochę swobody.
So there was a kind of a very vivid underground scene also with like punk rock music.
Działała tam scena podziemna, punk-rockowa. Ale ludzie wiedzieli, że nie ma żadnego postępu.
But people more or less understood there's no progress.
Szczyt życia w wieku lat 20, a potem już tylko picie.
In the age of 20, I reached the peak of my life, and then the rest is just basically <laughs> drinking. On our maps, there was East Berlin, but West Berlin was kind of an empty area.
Na planie miasta mieliśmy Berlin Wschodni, a zachodni był pustą plamą bez ulic.
There was no streets on it. I could never see the other side. I never saw the West, and I would never imagine that I could ever see the West, right?
Nie widziałem jeszcze wtedy zachodu i nie sądziłem, że kiedykolwiek go zobaczę.
For me, it was kind of, that was kind of a world which didn't exist.
Był to nieistniejący świat.
These were the symbolic images that signaled a change in world order.
Symboliczne zmiany, zwiastunem zmian w porządku świata.
Mauer weg, they chanted, down with the wall,
Mauerweg skandowali: obalić mur. I obalili.
and down it came.
The feeling was overwhelming. I mean, that's the biggest thing I ever experienced in my life.
Obezwładniające emocje, najmocniejsze doświadczenie w moim życiu.
It was unexpected the way it happened because it was then so quick.
To było zaskoczenie. Wszystko potoczyło się tak szybko. Mur runął i z dnia na dzień wszystko się zmieniło.
I mean, after 28 years of a divide and a wall,
Po 28 latach słowo obłęd było na ustach wszystkich,
crazy was the word people used all the time because it happened so easily.
bo to przyszło tak łatwo.
And there was not a single shot trigger.
I to bez choćby jednego strzału.